Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale dotyczącym odrobiny syntezy oraz będziemy zajmować się przebindowaniem przedmiotów. Po pierwsze, od razu powiem, że nie wiem, czy to jest do końca w zamyśle gry, wydaje mi się, że nie, natomiast jest to możliwe, jest to coś ciekawego, czym warto moim zdaniem jest się z Wami podzielić. Po pierwsze, kiedy zaczynamy naszą główną postać, potem mamy też alta, drugiego alta i tak dalej, i tak dalej. W czasie przygody główną naszą postacią albo w czasie craftu zyskujemy na przykład przedmioty, które są dobindowane do naszej postaci. Tutaj mamy świetny przykład, tak? Jest to przedmiot, który kiedy klikam prawym przyciskiem, nie mogę go założyć na moją postać, tak? Jednak w grze istnieje system związany z e, maszyną syntezy i tak naprawdę kiedy ulepszymy te przedmioty za pomocą tej maszyny syntezy do wyższego tieru, bądź też zmienimy ich statystyki, przebindowywują się na naszą postać. Czyli tak jak możecie teraz zobaczyć, mogę sobie to założyć. <laughs> Chociaż pomimo tego, że tak naprawdę nie jest zbyt dużo i w ogóle może zobaczymy sobie na przykład na Reroll Secondary Values. Ok, dobra, nie dało radę, a na Main Values. Na przykład to jest słaba rolka. Binds when pickup. Ok, czyli przerolowanie głównych wartości nic nie daje, tylko i wyłącznie ulepszanie przedmiotów. Więc prawdopodobnie jest to bug, który możecie sobie wykorzystać na swoją przewagę. Jednak nie jest to na pewno coś powszechnego. Myślę, że również przekraftowanie tych przedmiotów daje takie możliwości. Tak, fajna opcja i tak naprawdę moim zdaniem można sobie w ten sposób troszeczkę ułatwić rozgrywkę, tak? Czyli pamiętajcie, jeżeli gracie, doszliście mniej więcej do poziomu dziesiątego, tak jak ja, no i macie trochę artefaktów T dwa, to być może warto pobawić się chwilę z craftem oraz przerobić go w ten sposób, by wzmocnić waszą postać. I to znacząco. To tyle na dzisiaj. Materiał jest bardzo krótki, ale tak naprawdę bardzo moim zdaniem tweaksowy i pozwoli wam osiągnąć trochę więcej w samej grze. Hej!